Robert Biedroń, który już mnie dawno temu zablokował na Twitterze, natomiast teraz Twitter się zmienił, już można patrzeć na to, co robią osoby, które nas zablokowały, napisał takiego tweeta. Obchodzimy dziś Międzynarodowy Dzień Eliminacji Przemocy wobec Kobiet. To dobry moment, aby raz jeszcze podkreślić, że przemoc wobec kobiet jest w Polsce milczącą codziennością. Każdego dnia członkinie naszych rodzin, nasze sąsiadki i znajome padają jej ofiarą. To boli. Tak napisał Robert Biedroń, który prawdopodobnie jest ostatnią osobą, która powinna pisać takiego tweeta i nawet Twitter dodał mu notkę następującej treści. Robertowi Biedroniowi w związku z zawiadomieniem jego matki prokuratura postawiła zarzuty pobicia skutkującego co najmniej 7-dniowym okresem leczenia z artykułów 157 i artykułu 207 kodeksu karnego. Ja przyznaję, że nie mam zielonego pojęcia, jak można być tak głupim, żeby być Robertem Biedroniem i z taką historią napisać takiego tweeta. W głowie mi się to nie mieści. Ten tweet pokazuje też typową lewicę, to znaczy przemoc, głupota, hipokryzja oraz zakłamanie.